Kruszek przewozi ziemniaki. Chodź, idziemy do kuchni.
Okej, na razie. Bye bye. Bye bye, Zuku. Bye bye. Bye bye.
Tata jedzie, tak, bye bye zrób tacie.
Zawieź ziemniaka do kuchni.
Chodź, jedziemy do kuchni, zawieziemy ziemniaka. Pa, misiu. Tata, bye bye zrób tacie, tak.
Bye bye. Bye bye.
Tak.
Bye bye. Bye bye. Oj, oj, oj. Ziemniak spadł, Zuku. Popatrz, ziemniak ci spadł. Zuku. Zobacz tu. Co teraz? Musisz załadować ziemniaka z powrotem.
Dobrze, tak, połóż ziemniaka na wózek i będziemy wieść ziemniaka, nie?
Nie, potem. Potem, nie mam czasu. Muszę jechać. Okej, na razie.
Pa, misiu.
Pa.
No tata pojechał, bye bye. Mhm. Tu.
O, ziemia!
Tata pojechał, bye.
Robimy pierożki?
Tata pojechał, chcesz zobaczyć, jak tata pojechał? Chodź, no chodź. No chodź, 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 pokażę ci, chodź, chodź, chodź. Ruskie tak możemy robić dzisiaj, ruskie. Szybko, szybko, zobacz. Szybko, szybko, tata jedzie. Tata jedzie tak. Tata jedzie tak.
Córeczka też
Tak. I mój kruszek.
Tak, tata wyjeżdża.
Tata pojechał, tak. Jedzie autem, tata, tak.
Bye bye.
Zrób bye bye tacie.
Zrób bye bye. Tata, bye bye. <laughs> Zrób bye bye, bye bye. Tata robi bye bye. No.
Pojechał tata do pracy, no. Tak, pojechał. Tata pojechał, bye bye.
Tak, pojechał bye bye. Pojechał tak. Bum, bum, pojechał tak. Pójdzie, pójdzie.
Łap, ciotka, łap.
No. No, nogi.
Bardzo ładnie, Kruszku.
O, ładnie, brawo.
Ślicznie, brawo.
Ale ładnie zeszło.
Brawo, Kruszku. Poszukaj teraz ziemniaka, bo musimy zawieźć cioci do ruskich pierogów.
Ziemniaki gotujemy.
Do ruskich pierogów.
Ziemniaki musimy gotować, przywieźć.
Dostawa ziemniaków, Kruszek. No jedziemy po ziemniaki, chodź. Pomalutku, nie przeciśniesz się teraz. No, musisz załadować ziemniaka teraz. Gdzie ten ziemniak? No. Tak, dobrze, bardzo ładnie.
Jest!
Znalazłeś ziemniaka, tak.
Przywieź, tak.
Daj cioci ziemniaka, będziemy gotować.
Przywieź do kuchni. Przywieź. Daj, o, tam.
Nie masz czasu. Nie masz czasu. No, prr, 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 prr. Oj ty. Oj ty, Kruszku. No nie przeszkadzaj tam. Nie przeszkadzaj babie, nie. Nie wolno otwierać drzwi. Nie można. Nie. Daj mamusi ziemniaka. Daj mi. Daj mamusi, daj. Daj mi, kotku, daj. Daj. Dziękuję. Dziękuję. Bardzo ładnie mi się ubawi. No, idź, bye bye, idź. Mam. Polaz gdzieś. Tu ktoś mały. Gdzie jesteś? Już tu w kuchni już jesteś? No, mogłeś sam tego ziemniaka przynieść tutaj do tej kuchni.